Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. W nowym dwa tysiące dwudziestym piątym przed nami nowy, zaskakujący nowy rok. Pełen emocji, więcej emocji, naprawdę ten rok będzie bardzo, bardzo ciekawy. Tu Kęcki Muzyk i z tego serca, z tej okazji chcę Wam życzyć zdrowia, szczęścia, pomyślności, żebyście byli jak najwięcej na moich wspaniałych koncertach, kochani. Jeszcze raz, kochani, bardzo, bardzo Wam serdecznie dziękuję za poprzedni rok, a teraz w tym roku oficjalnie rozpoczynamy już y, trasę koncertową. piątego stycznia jesteśmy w Hubie, w O S P Kęt, w O S P Huba, potem jesteśmy ósmego stycznia w Wieliczce, a później jedenastego stycznia jesteśmy u siebie w Kętach, w miejscu aktywności mieszkańców Rynek trzynaście. A teraz, moi drodzy, świętujmy rok, nowy rok dwa tysiące dwudziesty piąty, szanowni widzowie. Jeszcze raz, kochani, dziękuję i zapraszam już na następne koncerty na pierwszym moim kanale. Kochani, subskrypcja z dzwoneczkiem, łapki w górę i proszę was o pozytywne komentarze i, i wspanialsze życzenia. Będzie mi bardzo miło. A teraz, moi drodzy, zostawiam was ze wspaniałymi, hucznymi ogniami sztucznymi. Kochani, świętujmy dwa tysiące dwudziesty piąty Ptasiego roku!
Miłość rośnie wokół nas. Warto się skryć. Oto już, gdzie i ty, tam będę ja. Dobrze mi tu być. Miłość rośnie wokół nas. Właśnie tak jak dziś. Oto już, gdzie i ty, tam będę ja. Każdy tułacz, każdy klucz pragnie swoich dni. Oto już, gdzie i ty, tam będę ja. Dobrze mi w Toruniu być.
Do siego roku, kochani! Pozdrowionka dla całego miasta Kęty, szanowni państwo! Niech się spełnia rok dwa tysiące dwudziesty piąty!
Moje rodzinne miasto,
Do siego roku, Kęczanie i okolice. I drodzy widzowie, jeszcze raz bardzo, bardzo wam dziękuję.
Piękne, bezpieczne i do tego przyjazne naszym psiakom. A kochani, to było niesamowite, rok się dopiero zaczął, a my tworzymy historię i do tego ta wielka miłość dookoła, która rośnie wokół nas.
Zdecydowanie rośnie i w tym momencie zapraszamy do całowania. Wszyscy całują wszystkich, zupełnie jak w piosence Katy Perry I Kissed a Girl w wykonaniu Roxy Węgiel. To co, dziewczyny, buziaki?
Buziaki!
Sylwestrowa moc przebojów.
Juhu!
My intention, I got so brave in lost my discretion. It's not what I'm used to. Just wanna try on my berries as for you. My attention, I kissed a girl and I liked it.